Od kilku lat dwudziestego czwartego czerwca w Dniu Święta Miasta prezydent Michał Zaleski spotyka się z najlepszymi uczniami z Torunia. Tym razem prym wiodła klasa szósta A ze Szkoły Podstawowej numer trzy.
Z radością patrzymy na tak zdolnych młodych ludzi, jak chociażby absolwenci klasy szóstej A Szkoły Podstawowej numer trzy. Wspaniałe wyniki, cała klasa, dwadzieścia sześć dzieci, które osiąga średnią bardzo wysoką, ale jednocześnie robią to z radością, z uśmiechem, uprawiają sport, uczestniczą w olimpiadach różnego rodzaju, także zajęć związanych z ich nauką. Są poza tym bardzo aktywni, uczestniczą w zajęciach artystycznych. Myślę, że to są rzeczywiście tacy młodzi ludzie, z których warto brać przykład.
Najlepsi uczniowie na sprawdzianie dla klas szóstych uzyskali doskonały wynik. Średnia klasy to trzydzieści pięć i sześćdziesiąt dziewięć setnych punkta na czterdzieści możliwych. Z ich sukcesu dumy nie kryje wychowawczyni klasy.
Grupa zdolnych osób, które dodatkowo współpracowały z nauczycielami chętnie, również w ferie zimowe i nauczyciele e, widzieli, widzieli, że te osoby chcą pracować.
Pochwał nie szczędzi też dyrektor szkoły Lidia Stupak-Komorowska, która wszystkim młodym ludziom życzy dalszych sukcesów.
Sześć lat wspólnie, czasem siedem, bo zerówkę również niektórzy u nas kończyli. Także na pewno w ich młodym życiu zwłaszcza to jest duży odcinek czasu, razem spędzony czas, wspólna praca, bo to na, to na wynik trzeba było zapracować.
Szóstoklasiści przyznają, że tajemnica tak dobrych wyników leży w zgranej klasowej społeczności.
Dobrze się wszyscy kolegujemy, dobrze się znamy, lubimy siebie nawzajem, pomagamy sobie.
Najlepszym uczniom podczas spotkania na rynku staromiejskim prezydent Michał Zaleski wręczył dyplomy z gratulacjami oraz drobne upominki.